Sebastian Mila w, w hotelu w Podgoricy, dzień przed meczem z Budućnością. No i pierwsze pytanie, jak podróż?
No właśnie, u nas było wszystko w porządku. Tak naprawdę e, wsiedliśmy, przylecieliśmy, odpoczywaliśmy teraz e, popołudnie i jakby jedziemy takim cyklem, który będzie nas jutro czekał, czyli popołudnie na, na odpoczynek. Teraz mieliśmy podwieczorek, za chwilę e, jedziemy na, na trening, na, na stadion, gdzie będziemy rozgrywać. Ja myślę, że tutaj przyjechaliśmy w, w jasno określonych celach.
Pierwsze, co się na pewno rzuciło w oczy tutaj po, po przyjeździe, po przylocie, to pogoda, prażące słońce. No i też można się spodziewać tego jutro, że chłodno tutaj na pewno nie będzie.
Tak, rzeczywiście, chłodno nie będzie. Pogoda jest dosyć, jest dosyć ciepło rzeczywiście, ale zespół już jest tak nastawiony i świadomy tego, że coś takiego nas czeka. Absolutnie nie będzie łatwo. Nie, nie pomaga to na naszej drużynie, absolutnie to trzeba się z tym jakby e, zgodzić. Ale co nie oznacza, że e, nie zrobimy wszystkiego, żeby tej drużyny nie przejść, więc e, pogoda pogodą, ale nasze cele są tak e, mocno nakreślone w naszych głowach, że absolutnie e, po prostu to jest kolejna przeszkoda, którą po prostu pokonamy.
Dzisiaj, kiedy lecieliście gdzieś tam pewnie nad Czechami albo nad Austrią, tutaj w Czarnogórze była konferencja prasowa gospodarzy i zarówno trener, jak i kapitan drużyny stwierdzili, że najgroźniejsi zawodnicy Śląska Wrocław to Christian Diaz i Sebastian Mila. Zaskoczenie?
A to bardzo miło, rzeczywiście. Zawsze jest miło docenionym być przez e, ludzi związanych z futbolem, a, a jeszcze tym bardziej z, nie z naszego kraju. A to dobrze, że tylko dwóch nas wymienił, bo akurat z jednym nie trafił, <laughs> mianowicie ze mną. E, zaskoczymy nie tylko, mm, e, mam nadzieję, że nie tylko nas dwóch, ale i także i chłopaki, w co bardzo wierzę, bo widziałem ich na treningach, widziałem ich w meczach sparingowych i widzę, jak bardzo ciężko pracowali na, na, na tą formę i na to, jak żeby się przedostać do pierwszej jedenastki i, i co dalej, żeby wystąpić w tym spotkaniu. Więc wierzę w to, że, że, tak się, że tak się stanie, że, że wypadniemy korzystnie, a przynajmniej żeby korzystny ry, e, wynik był, bo myślę, że wszyscy, wszyscy przymkniemy oko na, na to, jeżeli ten mecz <laughs> by się nie ułożył zbyt pięknie, ale żeby był korzystny wynik dla, dla naszej drużyny. W takich kategoriach będziemy chcieli to jakby odebrać.
Na pewno takim wynikiem byłoby dwa do zera, czyli wynik, jakim zakończył się ostatni sparing ze Ślęzą Wrocław. No i tam przepiękna twoja bramka. Chyba chciałbyś powtórzyć taki, taki strzał, takie uderzenie właśnie, właśnie w środę.
Tak, rzeczywiście. To, yy, bardzo bym chciał strzelić bramkę rzeczywiście, i, i bo wiem, jak, jak ona dużo by dała naszej drużynie, ale Ale myślę, że i każdy, każdy z zawodników ma nasz taki plan i to dobrze, że takie plany każdy z naszych zawodników ma. Dobro drużyny absolutnie jest na pierwszym miejscu i to nie są moje puste słowa, tylko absolutnie prawdziwe, z, idące z, z serca i, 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 i to jest dla mnie jakby absolutny priorytet. Chcę, żeby drużyna jakby funkcjonowała dobrze, żeby mm, dobrze to zatrybiło. Wiem, że będzie, że początek zawsze tych sezonów dla nas, y, y, czy w ogóle gdzieś tam, gdzieś tam się dopiero z meczu na mecz rozkręcamy. O, o, obyśmy się tak właśnie rozkręcali, ale obyśmy też po, po, po drodze nie, nie, nie gubili jakichś wartościowych y, y, rzeczy.